Zamiast gorącego piasku tor przeszkód, zamiast stroju kąpielowego wojskowy mundur, zamiast świeżej smażonej rybki grochówka. Te i wiele innych atrakcji byli komandosi Gromu dla uczestników obozu wojskowego. Chętnych do udziału w tym wyjątkowym projekcie wypoczynkowym z roku na rok przybywa. I nie chodzi tutaj o zabawę, ale także o przyszłą pracę w służbach mundurowych. Rafał Stańczyk przyglądał się, jak wyglądają wakacje w Kamaszach.
Drużyna baczność! Na moją komendę w dwuszeregu zbiórka!
I tak przez dwa tygodnie. Na dobry początek dnia porządna rozgrzewka.
Rozgrzewka jest naprawdę ciężka, pod koniec no, praktycznie czołgamy się do obozu. Następnie jest śniadanie, apel poranny i zaczynają się bloki programowe.
Raz, dwa, zabieramy pistolet.
W programie walka wręcz, obrona przed nożem, podstawy strzelania i nurkowanie. Oczywiście nie może zabraknąć wojskowego toru przeszkód.
To są wszyscy ochotnicy, więc nikogo nie trzeba specjalnie motywować. Ludzie są praktycznie z całej Polski. Sami znaleźli, że takie obozy są organizowane, sami się zgłosili na ochotnika, przyjechali, są bardzo zaangażowani i widać, że chcą.
I nikt tu nie może liczyć na taryfę ulgową.
Pierwsze dwa dni są najgorsze, ale później się przyzwyczaić. No, po siniakach widać, że nie jest za łatwo, ale, ale dajemy radę i dziewczyny też dają.
Trzeba sobie też dawać radę bez najnowszych osiągnięć cywilizacji, a ta walka też nie należy do najłatwiejszych.
Dzięki temu, że nie mamy tutaj ani zasięgu, ani internetu, następuje całkowita regeneracja organizmu, czego nie moglibyśmy dostąpić, siedząc cały czas w domu i robiąc to, co robimy na co dzień.
No, dziewczyny, zdjęcie z karabinem z sześćdziesiąt lajków przynajmniej.
Mm, wiadomo, <laughs> coś tam się wrzuci, ale to po powrocie.
Wakacyjne obozy wojskowe zyskują coraz więcej miłośników, bo większość z tych osób chce pracować w policji albo w wojsku. Mundur to stała praca i nie najgorsze zarobki. Ale doświadczeni żołnierze ostrzegają przed jedynie ekonomicznym wyliczeniem korzyści.
Służba wojskowa jest na pewno przede wszystkim dla ludzi, którzy czują takie powołanie wewnątrz gdzieś siebie. To jest takie miejsce dla ludzi z pasją i to właśnie oni się najlepiej tutaj sprawdzą.
Kolejki przed punktami rekrutacyjnymi do wojska czy to do policji już nikogo nie dziwią. Na jedno miejsce w policji przypada średnio kilkunastu chętnych. Rekord padł w Straży Granicznej – trzydziestu pięciu kandydatów. Nic więc dziwnego, że służby mundurowe podnoszą poprzeczkę.
My wybieramy najlepszych, stąd też normy są coraz bardziej zaostrzane. W tym roku skrócony został czas, w jakim można przejść test sprawnościowy.
Ale uczestnicy obozu nie obawiają się podkręconych norm czasowych i mają nadzieję, że tuż po zakończeniu szkoły założą ponownie mundur, ale tym razem już nie dla zabawy. Rafał Stańczyk, Polonia dwadzieścia cztery.